Na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej prowadzone są następujące kierunki pierwszego stopnia studiów inżynierskich. Kierunek biotechnologia. Biotechnologia w ochronie środowiska zakłada wykorzystanie układów biologicznych żywych organizmów i ich składników do rozwiązywania problemów związanych z zanieczyszczeniem środowiska, zmianami klimatu oraz bioprodukcją i bioodzyskiem surowców. Najcenniejsza w zdobywaniu i utrwalaniu wiedzy jest praktyka. Do chętnie realizowanych przez studentów projektów należy Project Based Learning, pozwalający na nabycie doświadczeń w pracy w interdyscyplinarnej grupie badawczej. Studenci mogą również skorzystać z form bezpośredniej współpracy z naukowcami w ramach mentoringu i tutoringu. Tego typu aktywności są świetną okazją do zapoznania się ze schematami funkcjonowania uczelni z pozycji badacza, a także wdrożenia w formalny świat instytucji. Charakterystyczne dla biotechnologii proponowanej przez Politechnikę Śląską jest wspieranie interdyscyplinarności w ramach proponowanego programu edukacyjnego. Oferta naszej uczelni zakłada realizację przedmiotów z trzech różnych wydziałów, dzięki którym możliwe będzie poznanie niemal każdego obszaru biotechnologii i szlifowanie umiejętności praktycznego wykorzystania zdobytej wiedzy. Tak szerokie poznanie tematu ma realny wpływ na odnalezienie właściwej drogi każdego studenta biotechnologii. A co czeka na każdego studenta biotechnologii? Zobaczcie sami. Studenci biotechnologii w trakcie zajęć laboratoryjnych, projektów studenckich czy projektów dyplomowych mają do dyspozycji najnowocześniejszy sprzęt oraz materiały. Przenieśmy się teraz do jednego z takich laboratoriów i zobaczmy, jak wygląda to w rzeczywistości.
Obecnie znajdujemy się w Laboratorium Biologii Molekularnej. To właśnie tutaj zajmujemy się kwestiami związanymi z możliwością wykorzystania mikroorganizmów obecnych w środowisku pod kątem ich zastosowania w ochronie środowiska oraz szeroko pojętej gospodarce obiegu zamkniętego.
Kierunek energetyka. Energetyka jest jednym z głównych filarów gospodarki, który podlega nieustannej transformacji. Potrzebuje inżynierów energetyków. Na kierunku energetyka kształceni są specjaliści dla branży energetycznej w 5 obszarach specjalizacji. Absolwenci kierunku energetyka mają specjalistyczne wykształcenie i szeroką wiedzę branżową, w tym z zakresu urządzeń i nowoczesnych technologii energetycznych, odnawialnych źródeł energii, procesów innowacyjnych i modernizacyjnych w energetyce. Mogą znaleźć zatrudnienie m.in. w przedsiębiorstwach energetycznych, firmach remontowych, spółkach gazownictwa, biurach projektowych czy firmach konsultingowych. Studenci tego kierunku zdobywają nie tylko wiedzę teoretyczną, ale i praktyczną, realizując projekty i wykorzystując laboratoria. W 2019 roku Polska Komisja Akredytacyjna przyznała kierunkowi energetyka ocenę wyróżniającą.
Cześć, nazywam się Adrian Czajkowski, jestem absolwentem kierunku energetyka na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Studia na tym kierunku przygotują Cię m.in. do objęcia stanowisk kierowniczych, dyrektorskich i zarządczych w przedsiębiorstwach z każdego sektora gospodarki. Zapotrzebowanie na energię występuje wszędzie.
Ponadto nabędziesz wiedzy, dzięki której otworzysz własną firmę i będziesz mógł spróbować swoich sił w biznesie. Studiuj energetykę!
Gospodarka o obiegu zamkniętym to przyszłość. Odchodzimy od tego, by rabunkowo eksploatować środowisko naturalne. Każdy odpad jest teraz surowcem. Gospodarka o obiegu zamkniętym stanowi najważniejszy element Zielonego Ładu Unii Europejskiej. GOS przyniesie nie tylko poprawę jakości środowiska naturalnego, ale również da impuls do rozwoju szacowanego na 600 miliardów euro rocznie. Potrzebni są jednak specjaliści, którzy będą go wdrażali. Takich specjalistów kształcimy na naszym kierunku Gospodarka obiegu zamkniętego, w skrócie GOS. Kierunek GOS obok wiedzy i umiejętności specjalistycznych zapewnia studentom kształtowanie umiejętności miękkich i biznesowych, w tym zarządzanie projektami. Uczymy z wykorzystaniem nowoczesnych narzędzi dydaktycznych opartych na wzorcach zaczerpniętych z najlepszych uniwersytetów Harvarda i Oxfordu. Kierunek został wyróżniony tytułem Studia z przyszłością. Studenci kierunku Gospodarka obiegu zamkniętego mają do dyspozycji jedne z najnowocześniejszych laboratoriów na Politechnice Śląskiej. Dzięki współpracy z przemysłem możliwe jest także kształcenie, które pozwala na rozwinięcie umiejętności praktycznych oraz realizację ciekawych projektów. Studenci tego kierunku mogą działać w ramach Studenckiego Koła Naukowego oraz brać udział w działaniach służących poprawie stanu środowiska naturalnego oraz w projektach przemysłowych. Studiując na kierunku Gospodarka obiegu zamkniętego, studenci mają do dyspozycji nowoczesne laboratoria i pracownie zlokalizowane w Naukowo-Dydaktycznym Centrum Nowych Technologii Politechniki Śląskiej. Przygotowane zaplecze laboratoryjne powoduje, że zajęcia dydaktyczne prowadzone są w komfortowych warunkach. Wyposażenie pracowni badawczych pozwala na realizację różnego typu projektów. Wyniki badań prezentowane są na międzynarodowej konferencji organizowanej na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki. Kierunek Inżynieria Bezpieczeństwa. Inżynieria bezpieczeństwa to kształcenie w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy. Zajęcia pozwalają na poznanie metodyki pomiarów czynników szkodliwych na stanowiskach pracy z użyciem specjalistycznej aparatury. Jest to podstawą oceny ryzyka zawodowego. Studenci poznają narzędzia komputerowe wspomagające działania BHP, wykonują analizy chemiczne i biorą czynny udział w ocenie psychofizycznych możliwości człowieka oraz w kursie pierwszej pomocy. Inżynieria bezpieczeństwa to również zagadnienia związane z szeroko rozumianym bezpieczeństwem technicznym, a także ochroną zdrowia i życia ludzi oraz środowiska. W trakcie studiów studenci poznają specjalistyczne oprogramowanie służące analizie zagrożeń i ocenie ryzyka technicznego. Poznają metodykę badań materiałowych zarówno niszczących, jak i nieniszczących oraz tradycyjne i nowoczesne techniki diagnozowania stanu maszyn i urządzeń. Studenci nabywają wiedzę z analizy zagrożeń powstałych w przypadku wystąpienia awarii przemysłowych. Serdecznie zapraszamy do studiowania na kierunku Inżynieria Bezpieczeństwa na Politechnice Śląskiej.
Kierunek Inżynieria Środowiska. Na kierunku Inżynieria Środowiska studenci zapoznają się z projektowaniem, wykonawstwem i eksploatacją instalacji ogrzewania, ciepłej wody, wentylacji i klimatyzacji oraz źródeł ciepła. Zwracamy uwagę na rozwiązania efektywne energetycznie i przyjazne środowisku. Przedstawiamy także metodykę badań zanieczyszczeń powietrza. Studenci poznają zasady projektowania, budowy i eksploatacji obiektów wchodzących w skład obiegu wody w środowisku, od ujęcia wody po oczyszczanie ścieków. Absolwenci kierunku po ukończeniu studiów i odbyciu praktyk mogą uzyskać uprawnienia budowlane zgodnie z prawem budowlanym. Zajęcia praktyczne na tym kierunku odbywają się w wielu nowocześnie wyposażonych laboratoriach. Kierunek Inżynieria Środowiska to także nowoczesne laboratoria, w tym m.in. mobilne laboratorium pomiaru zanieczyszczeń powietrza, dzięki któremu można dokonywać kompleksowego i precyzyjnego pomiaru jakości powietrza w dowolnym miejscu i o dowolnym czasie. Studenci kierunku Inżynieria Środowiska mają dostęp do nowoczesnych programów komputerowych. Przy ich pomocy mogą modelować dowolny przepływ, np. propagację strugi powietrza generowanej przez wentylator w tunelu drogowym. Kierunek Mechanika i budowa maszyn energetycznych. Na naszym kierunku uczymy studentów analizy maszyn i urządzeń służących do kontroli różnych norm energii. Nasi absolwenci potrafią dobierać maszyny do konkretnych potrzeb oraz projektować je od podstaw. Podczas zajęć studenci korzystają ze specjalistycznego oprogramowania. Umożliwia to szybkie wdrożenie do zadań zawodowych. Na tym kierunku stawiamy na takie podejście do spraw technicznych, które opiera się na automatyzacji procesów i możliwości ich zdalnej kontroli. Do dyspozycji studentów pozostają zmodernizowane laboratoria. Studenci poznają w nich budowę i działanie maszyn oraz sposoby ich efektywnego wykorzystania. Uczą się również nowoczesnych metod pomiarowych oraz tworzenia systemów automatyki i sterowania maszyn. Kierunek modelowanie komputerowe. Modelowanie komputerowe jest kierunkiem międzywydziałowym prowadzonym na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki oraz Wydziale Automatyki, Elektroniki i Informatyki. Po drugim roku studiów studenci wybierają specjalność prowadzoną na jednym z wydziałów. Kadra dydaktyczna to światowej klasy specjaliści z wieloletnim doświadczeniem prowadzący badania związane z tematyką kierunku. To gwarantuje najwyższy poziom kształcenia. Potwierdzeniem są najwyższe kategorie naukowe A+ i A nadane wydziałom przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego.
Studenci kierunku modelowanie komputerowe uzyskają gruntowne wykształcenie z zakresu modelowania matematycznego i numerycznego, pozwalające na budowę modeli reprezentujących rzeczywiste procesy, systemy i urządzenia. Metody te są obecnie poszukiwanymi i coraz częściej stosowanymi sposobami projektowania, diagnostyki i optymalizacji urządzeń i systemów. Pozwalają również na tworzenie prototypów produktów i ich usprawnianie, bez konieczności prowadzenia kosztownych i czasochłonnych eksperymentów oraz wytwarzania fizycznych prototypów. Procesy, urządzenia i produkty mogą być zbadane i usprawnione w oparciu o ich wirtualną reprezentację. Program studiów oparto o rozszerzony zakres matematyki, przedmioty z grupy nauk fizycznych, przedmioty dotyczące modelowania, nauki programowania w kilku językach Python, C++, C#, MATLAB i specjalistyczne z zakresu nowoczesnej energetyki i automatyki. Część zajęć prowadzona jest w języku angielskim. Kładziemy również nacisk na zajęcia o charakterze praktycznym i projektowym z wykorzystaniem bogatego zaplecza laboratoryjnego i klastrów obliczeniowych. Studiując na kierunku modelowanie komputerowe, studenci mają możliwość odbycia praktyk w renomowanych firmach branżowych, a także realizacji części przedmiotów w partnerskich uczelniach zagranicznych w ramach programu Erasmus. Studenci mają również możliwość uczestnictwa w działalności kół naukowych, realizacji zajęć zorientowanych projektowo, jak i udziału w projektach badawczych realizowanych przez naukowców Politechniki Śląskiej. Modelowanie komputerowe daje możliwość sięgnięcia w głąb analizowanych procesów poprzez wizualizację zachodzących zjawisk. Pozwala także na zdobycie informacji często niedostępnych dla tradycyjnych metod pomiarowych i uniknięcie kosztów związanych z budową i badaniem prototypów. Uniwersalność omawianych metod pozwala na ich zastosowanie we wszystkich dziedzinach inżynierii, zarówno w diagnostyce istniejących, jak i badaniach nad rozwojem nowych produktów, urządzeń i procesów. Metody komputerowe pozwalają na optymalizację procesów, produktów i urządzeń, przyspieszenie procesu projektowania i wprowadzania produktu na rynek. Ich cechą charakterystyczną jest możliwość wykrywania przyczyn awarii, jak również przewidywanie ich wystąpienia poprzez wykorzystanie metod sztucznej inteligencji, uczenia maszynowego i tzw. bliźniaków cyfrowych, będących wirtualnymi odpowiednikami rzeczywistych urządzeń. Kierunek modelowanie komputerowe powstał na skutek badania potrzeb rynku i we współpracy z partnerami przemysłowymi. Potencjalne miejsca pracy absolwentów kierunku to koncerny przemysłowe, firmy konsultingowe, biura projektowe i konstrukcyjne, jak i jednostki badawczo-rozwojowe wszystkich branż inżynierii.